Pierwszy podręcznik, drugi, trzeci. Ale jak mówić normalnie o pierwszej miesiączce?
Pędzę z materiałem, bo wszystko jest ważne. Dojrzewanie, obraz własnego ciała, materiałów brak.
Uczymy o tym, jak zmieniają się style i konwencje literackie. Ciało też się zmienia, ale jak o tym uczyć?
Zapisuję w dzienniku tematy kolejnych lekcji. Seksualność i relacje to wciąż tematy tabu.
Szkoła uczy tysięcy abstrakcyjnych rzeczy. Ciało to nie abstrakcja, tylko jak rozmawiać o tym z młodymi osobami.
Brak edukacji seksualnej to ogromna luka. Jesteś nauczycielem, nauczycielką? Ze strony lekcje bez tabu kropka p l pobierz scenariusze lekcji, żeby ciało przestało być obce.